Hasła to słaby punkt bezpieczeństwa. Pokażę Ci, jak klucze dostępu, passkeys, zastępują hasła i kończą z phishingiem. Passkey to para kluczy, publiczny z serwisu i prywatny na Twoim urządzeniu. Podczas logowania urządzenie podpisuje jednokrotnie logowanie. Sekret nie opuszcza urządzenia, a serwis weryfikuje podpis kluczem publicznym. Passkey łączy się z konkretną domeną. Fałszywa strona nie zadziała, bo nie pasuje do klucza. Logujesz się odciskiem palca, rozpoznawaniem twarzy lub pinem urządzenia. Dwa gesty i jesteś w środku. Największe serwisy wspierają klucze dostępu. Coraz częściej możesz całkiem porzucić hasło. Dostęp do urządzenia to dostęp do kont. Zawsze włącz blokadę ekranu, szyfrowanie dysku i rób kopie zapasowe. W koncie Google wejdź w zabezpieczenia i dodaj klucz dostępu. Zatwierdź telefonem i gotowe. W koncie Microsoft wybierz passkeys, dodaj urządzenie i przetestuj logowanie bez hasła. Na iPhone'ie lub Macu przejdź do haseł. Podczas logowania Safari zaproponuje utworzenie klucza dostępu. Dziękuję za oglądanie, subskrybuj kanał, podnieś łapkę do góry. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.